Siemanko, z tej strony Czoklet i witam was w kolejnym filmie na naszym kanale. No i słuchajcie, wiem, że mamy jeszcze troszeczkę problem z mówieniem, ale mam dzisiaj dla was specjalny, specjalny odcinek. Jesteśmy właśnie w Minecrafcie, ale za to w Minecrafcie z ray tracingiem i stoję sobie teraz na środku mojego salonu. Siemanko! No i postanowiłem, że zrobię dzisiaj sobie taki mały challenge, to znaczy wiele osób prosiło nas, abyśmy pokazali wam nasze mieszkanie, ale w sumie, czy to nie byłoby ciekawsze, gdybym to mieszkanie wybudował w Minecrafcie? Tak serio to mamy bałagan i w Minecrafcie jest po prostu prościej. Ale słuchajcie, żeby wszystko było idealnie odwzorowane, to będę chodził po pokojach i sprawdzał, co gdzie jest ustawione. A do tego potrzebuję bardzo dobrego laptopa, który uciągnie nagrywanie i uciągnie Minecrafta z RTX. Mam takiego laptopa i o nim wam potem opowiem, ale najpierw zacznijmy. W takim razie, moi drodzy, zacznijmy od korytarza. Tutaj są drzwi wejściowe i mamy tutaj taką wielką szafę i w sumie tej szafy nie można tutaj zbytnio wybudować, więc zrobiłem takie drzwi, a tutaj jest lustro. Czy to jest wystarczająco lustrzane? Proszę bardzo, <laughs> czy to wygląda jak lustro? Powiedzmy, ok? No i proszę bardzo, jakby ktoś się zastanawiał, tutaj jest wejście do sypialni, którą zaraz wybudujemy, a tu jest wejście do salonu. Jakby ktoś się zastanawiał, do czego jest to wejście, też do salonu. Jakby tutaj są takie dwa wejścia. Tu będzie łazienka, a tutaj będzie studio. Dobra, zacznijmy od sypialni, ale z tego co widzę, to będę musiał zrobić podwójne ściany tutaj, żeby móc cokolwiek tutaj zrobić, bo wiecie, każdy pokój ma inny kolor i to będzie troszeczkę trudne w odwzorowaniu, więc no, powiedzmy, że to będzie tak jak powinno być tutaj wszystko zrobione. Więc powiedzmy, że to jest kolor naszej sypialni. Proszę bardzo, coś takiego. O! Aha, ja tutaj buduję, zapomniałbym zrobić podłogę. Proszę bardzo, podłoga piękna, panele, ciach. O, wszystko jest gotowe. Umeblowaniem zajmiemy się zaraz. Przejdźmy w takim razie do salonu. Powiem wam, że to jest trudniejsze niż mi się wydawało. To znaczy, to nie jest takie proste, żeby nawet patrzeć się na to, co się buduje i to wybudować odpowiednio, to znaczy nie krzywo i tak dalej. Wow, powiem wam, że te oświetlenie po prostu jest cudowne. W tym momencie stoję tutaj i to wygląda naprawdę, jakby słońce świeciło w moim pokoju i oświetlało pokój, naprawdę. Wow, powiem wam, że to wygląda naprawdę mega realistycznie. No ale zbudowałem już ściany salonu. I teraz będzie mały problem, bo musimy teraz to wszystko jakoś ułożyć. Na pewno potrzebujemy podłogę, więc proszę bardzo, podłoga musi tutaj stać, taka sama jak wszędzie.
Okej, mamy w takim razie salon i mamy też kuchnię, bo nie wspomniałem, że kuchnia jest o w tym miejscu, tak jakby taki, wiecie, aneks kuchenny. No i zostały nam dwie rzeczy. Została nam łazienka i zostało nam studio. Ciach, łazienka też gotowa, tylko będziemy potrzebowali tu jeszcze lustra. Poczekajcie, lustro oczywiście, chwila, tu jest umywalka. Lustro powinno być w tym miejscu. O. No cóż, zacznijmy od łazienki. No i łazienka potrzebuje wanny. Tutaj w rogu powinna być wanna. Czy ona dobrze wygląda? No niekoniecznie. Powinna być narożna, ale nie wiem, jak zrobić narożną w Minecrafcie. Powiedzmy, że jeszcze się rozpadało, może nam wannę napełni. O, proszę bardzo, napełniło nam wannę i napełniło nam też umywalkę, która powinna być w tym miejscu. I teraz tak, został nam jeszcze kibelek. Nie wiem, jak go zrobić. Powiedzmy, że o tak, jakby ktoś się zastanawiał, to jest kibelek. I została nam jeszcze pralka. No, powiedzmy, że to jest pralka, prawda? Ta pralka tu sobie tak ładnie, o, tu trochę większa, no może nie. Jest pralka, w porządku. Musicie, wiecie, ruszyć wyobraźnię. O, proszę bardzo, pralka. Brakuje jeszcze grzejnika. Tu jest taki, wiecie, grzejnik na ręczniki, proszę bardzo. I tutaj musimy zrobić, zanim zrobimy sufit, o tutaj dwie lampki i tutaj ważna rzecz. Tutaj są takie półeczki i każda z tych półeczek ma swoje własne światło, tylko no niestety da się zrobić tylko jedno. Dobra, może tak zostać. Pamiętajcie, że pod koniec pokażę wam całe mieszkanie gotowe, więc nie musicie się martwić, że tutaj coś jest jeszcze niezrobione. No ale zanim przejdziemy dalej, pozwólcie, że powiem wam co nieco o tym laptopie, z którego właśnie korzystam. Wiecie co? Powiem wam, że laptopy na przestrzeni tych ostatnich kilku, a nawet kilkunastu lat zrobiły tak ogromny skok wydajnościowy, że w tym momencie bardzo trudno jest uzasadnić sobie po prostu zakup normalnego komputera. Wydajnościowo laptopy gamingowe spokojnie dorównują PC-tom, a jeśli weźmiemy pod uwagę fakt, że składając dzisiaj PC-ta możemy mieć problem z dostępnością kart graficznych, no to laptopy wychodzą zdecydowanie na prowadzenie, no bo ten na przykład tutaj ma kartę graficzną rtx 3060. No właśnie, sam laptop, czyli Acer Predator Triton 300, 14 cali, 144 Hz, Intel Core i7 11 generacji, terabajt dysku twardego i rtx 3060. To jest komputer, który pod każdym względem, no może nie pod względem RAMu, przerasta mój osobisty komputer stacjonarny, na którym nagrywam codziennie filmy.
No i dodatkowo nie jest wielką kobyłą, którą trudno przenieść, tak jak zwykły komputer, tylko możemy go sobie wziąć gdziekolwiek, w trasę, do babci, na kanapę, do szkoły, wszędzie. Zresztą, jak widzicie, radzi sobie bez najmniejszego problemu z nagrywaniem na nim filmów, nawet kiedy mamy włączony ray tracing, więc to jest po prostu wszystko, czego potrzebuję. Psst, a jeśli zdecydujecie się na zakup tego modelu laptopa w sklepie Media Expert, to dostaniecie 4 miesiące Game Passa za darmo, czyli dostęp do ponad 100 gier, w tym Minecrafta, ale to tajemnica. No dobra, ale wróćmy z powrotem do meblowania. W sypialni mamy tutaj taką szafeczkę na wejściu, szafeczkę z ubraniami i to jest w sumie jeden, jedyny mebel w tym pomieszczeniu, ponieważ całą resztę, calusieńką, calusieńką resztę zajmuje łóżko. Zróbmy sobie jakieś ładne tutaj prześcieradło, bo oczywiście gaenali zawsze jakieś ładne prześcieradła wybiera, więc proszę bardzo, ciach, mamy prześcieradło na łóżku, jakieś poduszki, jedna, a te poduszki to tak średnio, prawda? Niech będą takie, o, białe poduszki i to jest nasza sypialnia, nic tu się więcej nie mieści. O, przepraszam, to jest taki malutki stoliczek. O właśnie, w korytarzu tutaj na samiusieńkim początku mamy taką pufkę. Ta pufa jest mniej więcej taka i gdy się ubieramy, po prostu na nią siadamy. Tutaj za drzwiami jest wielka, wielka... Tutaj za drzwiami jest wielka, wielka kupa paczek od widzów, które czekają na rozpakowanie i czekają na nagranie filmu z rozpakowywania paczek od widzów, więc tutaj za drzwiami, jak się otwiera drzwi od mieszkania, to one tutaj tak sobie siedzą i są schowane. A tutaj można zrobić w sumie wieszak na ubrania. Jeśli chodzi o salon, to mamy tutaj wielką, wielką sofę. W sumie możemy ją tutaj chyba sobie w ładny sposób zrobić. Mamy coś takiego i mamy coś takiego. O, ładna sofa. Naprzeciwko sofy jest jedna półeczka, druga półeczka, które są takie dziwne, wystające. Wiecie co? Zrobię je w ten sposób. Jedna półeczka, druga półeczka. O. No, mniej więcej. One są ładnie oświetlone. Jedna i druga. Pod nimi jest też półka i na tej półce stoi wielki, proszę bardzo, Telewizor. No może nie taki wielki. O taki. No może jeszcze mniejszy, ale wiecie, w Minecrafcie wszystko może być wielkie. Przed sofą mamy wielki, przeogromny stolik. On jest naprawdę, naprawdę przeogromny. Żeby wam to udowodnić, on zajmuje mniej więcej o tyle miejsca w salonie. Proszę bardzo. O to wszystko. <laughs> To jest stolik i on jest taki wielki, ciężki. Przydaje się czasem, ale przez większość czasu jest po prostu ogromny i zajmuje miejsce. Tak więc mamy wielki stolik, więc czas na kolejny wielki stolik od kuchni. Proszę bardzo, ponieważ tutaj mamy taki wielki, wielki blat. Nie wiem, czy on nie jest za wysoki. Chyba nie, chyba jest dobrze. Proszę bardzo. Mamy taki wielki, wielki blat. Przy nim są takie stołki. Nie wiem, czy to wygląda jak stołek, ale powiedzmy. Można tutaj sobie siąść i, nie wiem, poczytać gazetę. Nikt nie czytał u nas gazety. No wiecie, można sobie po prostu siedzieć. No i moi drodzy, mamy tutaj kuchnię, czyli szafki, które prawdopodobnie widzieliście na live streamie zrobienia tortu urodzinowego dla gaenali. Gdzie tutaj jest? O, tutaj mamy kuchenkę, tutaj mamy, powiedzmy, że o, zlew. <laughs> A te szafki powinny iść troszeczkę niżej, proszę bardzo. O, oświetlmy je może jakoś tutaj ładnie, proszę bardzo, z tej strony. Po tej stronie jest lodówka i piekarnik. Piekarnik to jest bardzo, bardzo ważna rzecz, musimy go tutaj dodać. Gdzie my tu mamy piekarnik? Proszę bardzo. Bum. Pasuje jak ulał. <laughs> No i zostało nam tylko studio, więc moi drodzy, uwaga, uwaga, moje biurko. Proszę bardzo. O, ciach. I biurko gaenali zaraz obok. Naszych komputerów może nie będę jakoś specjalnie tutaj budował, chociaż mam pomysł, proszę bardzo. To jest jeden monitor, to jest drugi monitor, to jest trzeci monitor, to jest jeden monitor i to jest drugi monitor, ponieważ ja mam tylko dwa, gaenali ma trzy. Musimy mieć nogi od tych biurek. Powiedzmy, że to są nogi od biurek. O, coś takiego. Pyk, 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 pyk. Wiem, czego tu brakuje. Oświetlenia, bo my tu mamy takie wielkie lampy do oświetlenia twarzy. Okej, lampy są. No i oprócz tego w tym pokoju nic zbytnio nie ma. To znaczy, no dobra, są takie panele akustyczne do pochłaniania echa, które w sumie mam od Zio. Proszę bardzo. One tutaj sobie powiedzmy stoją. Wiecie, żeby nie było echa, gdy nagrywamy, żeby się nie odbijało echo od ścian. A tutaj stoi O, może nie z tego. A tutaj stoi kolejny regał z jakimiś dziwnymi rzeczami. Proszę bardzo, regał stoi, możemy go nawet troszeczkę powiększyć. I to by było tyle. No dobra, są jeszcze krzesła, ale krzeseł nie musimy robić, bo będą nam tutaj zajmowały bardzo dużo miejsca. To jest nasze mieszkanko, tylko trzeba je teraz jakoś ładnie oświetlić. No i dobra, powiem wam, że z ray tracingiem wyszło troszeczkę mrocznie, ale oto i nasze mieszkanie. Zobaczcie na to. Wchodzimy. Mamy tutaj sypialnię. Mamy salon z ładnymi światełkami. Mamy kuchnię. Wiem, że to jest troszeczkę mieszkanie dla olbrzymów, ale jakbym to zrobił w normalnej wielkości, to by tutaj w ogóle się nie dało nic zrobić, bo klocki by tak nas ograniczały. A tak to mamy kuchnię. Mamy łazienkę. Powiem wam, że łazienka wygląda chyba najbardziej realistycznie póki co. No i mamy studio. Zrobiłem tutaj pochodnie, dlatego że tutaj mamy listwę LED taką przyklejoną różnokolorową i ona w sumie w ten sposób świeci. Ale oto i mamy też nasze studio. Więc moi drodzy, to by było tyle. Jeśli chodzi o nasze mieszkanko, mam nadzieję, że już nie będzie więcej pytań, jak wygląda nasze mieszkanie, a ja chciałbym tutaj w tym miejscu bardzo, ale to bardzo podziękować Intelowi za niesamowitego laptopa. Naprawdę szczerze, chyba go nie oddam, chyba go sobie zostawię. Bo wiecie, mogę sobie na przykład wyjść na balkon, rozwiesić sobie hamak i na hamaku montować film, a nie siedzieć w studiu. Tak czy inaczej, dzięki za oglądanie, wszystkie linki macie w opisie, no i widzimy się w kolejnym. Pa, pa!